Jedną z marek, która zdecydowanie wyznacza trendy w odzieży motocyklowej, jest włoski ALPINESTARS. Te buty wyglądają jak zwykłe buty do chodzenia codziennego, buty sportowe, może nawet delikatnie przypominają korki piłkarskie, a w rzeczywistości są w pełni certyfikowanymi butami motocyklowymi. Uwaga, występują również w wersji damskiej i wtedy nazywają się dodatkowo Stella. Przed Wami model ALPINESTARS FASTER-3. Ja jestem Daniel, a Wy oglądacie RRmoto. ALPINESTARS FASTER-3. Włosi potrafią bardzo dobrze w odzież motocyklową, a buty myślę, że są wyśmienite. Ja sam jeżdżę w sportowych butach od Alpiny i do tej pory rzadko który jest wygodniejszy. A tutaj mamy z kolei but zupełnie inny, bo on wygląda trochę jak but sportowy, taki zwykły do chodzenia na co dzień, trochę jak but sportowo-motocyklowy, natomiast faktycznie jest takim butem po prostu na co dzień. Butem krótkim, to jest but krótki, on wygląda, jakby był trochę wyższy, mamy tutaj pełną ochronę kostek, ale zdecydowanie myślę, że jest to but krótki do jazdy przede wszystkim miejskiej. But jest wykonany z bardzo lekkiego tworzywa sztucznego, dzięki temu jest on przyjemny. Łatwo się go zakłada, łatwo się go zdejmuje, dzięki temu, że mamy wysoko sznurowadła oraz tutaj specjalny rzep z TPU, jesteśmy w stanie go dopasować, czy chcemy go mieć ciaśniej zapiętego, czy trochę lżej. I całościowo sprawdza się to w ten sposób, że mamy bardzo wygodny but. W zasadzie właśnie jakbyśmy jeździli w Adidasach. Wygląda to też, jakbyśmy jeździli w Adidasach, ale mamy już ten podstawowy poziom ochrony, na czym nam, motocyklistom, powinno zależeć najbardziej. Jeżeli chodzi o właśnie ochronę, to ten element to jest zwykły slider zewnętrzny. Niestety nie jest on wymienialny jak w butach sportowych i nie służy on do tego, żebyśmy po torze go ścierali. To jest element, który w razie wypadku sprawi, że zamiast tutaj but się przedrzeć, to on się prześliźnie. Mamy ten dodatkowy materiał, który właśnie odpowiada za tarcie po asfalcie, a nie rozerwanie naszego buta. Mamy w tym bucie oczywiście specjalne wzmocnienie na dźwignię zmiany biegów. Tak naprawdę na tym, ale one są symetryczne. Oraz mamy również ochraniacz na kostkę podwójnej gęstości. I tutaj wyraźnie czuć, że mamy ten ochraniacz, on tutaj siedzi, jest duży, jest szeroki, jest miękki i będzie chronił naszą kostkę. Mamy także specjalne wzmocnienie na pięcie. Mamy także specjalną usztywnioną podeszwę, która również jest certyfikowana i odporna na skręcenia boczne, więc tutaj nic się nie wydarzy. W tych butach biegać też nie będziemy, bo bardzo ciężko zgiąć tą podeszwę, ale dzięki temu właśnie jakiekolwiek uderzenia by miały miejsce, to ten but nas przed tym ochroni w dużej mierze, albo gdyby motocykl przewrócił się na naszą nogę i częścią na nasz but, to ta podeszwa również nie pozwoli, aby zgniotło nam stopę. Mamy również wzmocnienie w przedniej części buta na nasze palce. Jeżeli chodzi o wentylację, tą znajdziemy przede wszystkim w formie perforacji na naszym języku, a także tutaj na ochraniaczu po prawej stronie, chociaż to bardziej jest slider niż ochraniacz. Jeżeli chodzi o wygodę, to poza tym, że to jest but bardzo lekki, to w środku znajdziemy specjalną piankę EVA, która sprawia, że właśnie to pochodzenie czy podróżowanie na motocyklu jest jeszcze przyjemniejsze, a całe wnętrze naszego buta jest wykonane z podszewki w formie meszu, więc te powietrze, które wleci do buta, jest w stanie okrążyć naszą stopę. Jeżeli Faster 3 od Alpinestars Was zainteresował, to link do tego produktu znajdziecie w opisie tego filmu. A dla osób, które chcą przymierzyć ten but, zobaczyć, czy będzie idealnie leżał na Waszej stopie, to nie ma nic łatwiejszego niż wpaść do jednego z naszych sklepów, gdzie wybór jest ogromny. Chcąc ułatwić Wam zakup odzieży motocyklowej przez internet, stworzyliśmy system wspomagający wybór rozmiaru. Uważamy, że system jest bardzo pomocny, więc testujcie na rrmoto.pl i dajcie nam znać.